Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie po raz kolejny w takie quizy i dzisiaj będziemy sobie zgadywali y, kraje według nietypowych kategorii, część trzecia. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba i że zostawicie łapkę do góry. E, a jeżeli wam się nie spodoba, to zostawcie łapkę w dół. E, I myślę, że możemy e, zaczynać. Mm, Pierwszy tutaj... E, Pierwszy quiz, który zrobiłem sobie tutaj, to jest, który kraj jest większy, więc zobaczmy, co to będzie i będziemy sobie zgadywali. Yy, Austria czy Portugalia? Tu mamy taki quiz. Yy, no dobrze, to jest taki, nie spodziewałem się, że będzie taki quiz, ale trudno, zróbmy. Wydaje mi się, że będzie to Portugalia. Tak, dobrze. Holandia czy Chorwacja? Nie no, tutaj bez dwóch zdań Chorwacja. Meksyk czy Arabia Saudyjska? Arabia Saudyjska jest większa, Meksyk ma jeden przecinek dziewięć, a Arabia ma chyba dwa przecinek jeden miliona. Litwa czy Łotwa? To dosyć trudne, chyba Litwa. Egipt czy Nigeria? Nigeria chyba. Słowacja czy Słowenia? Słowacja. Włochy czy Polska? Włochy. Włochy są większe, mi się wydaje. Wielka Brytania czy Polska? Polska. Wielka Brytania ma dwieście czterdzieści tysięcy. Szwecja czy Finlandia? Szwecja... Nie, Finlandia dajemy. Hiszpania czy Francja? O kurczę, Francja chyba. Francja ma sześćset coś, a Hiszpania nie pamiętam. Japonia czy Niemcy? Niemcy mają chyba trzysta czterdzieści ileś. A Japonia? Dajmy Japonię, bo tam jest dużo wysp. Węgry czy Serbia? Serbia. Nie, Wło- Węgry. Grecja czy Bułgaria? Grecja. Irlandia czy Czechy? Irlandia mimo wszystko chyba. Argentyna czy Kazachstan? Kazachstan. Stany Zjednoczone czy Chiny? Kurde, i tego nie lubię. Chiny są chyba większe. Ale to różne źródła podają różnie. Australia czy Brazylia? Australia chyba. Nie, Brazylia. <laughs> Nie wiem. Mongolia czy Iran? Iran. Iran ma jeden przecinek sześć miliona, a Mongolia ma milion chyba. Peru czy Kolumbia? Kolumbia chyba. O ile się nie mylę, to chyba Kolumbia ma jeden przecinek dwa miliona.
Dobrze, przepraszam. Urugwaj czy Paragwaj? Paragwaj chyba. Korea Północna czy Południowa? Północna chyba. Północna ma chyba sto dwadzieścia tysięcy kilometrów, a południowa ma chyba sto. Gruzja czy Azerbejdżan? Azerbejdżan chyba. Kenia czy Etiopia? Etiopia. <clears throat> Zambia czy Zimbabwe? Zimbabwe. Ocean Spokojny czy wszystkie lądy świata? Kurczę, Ocean Spokojny. Dajmy. Nie, jak? Wszystkie lądy świata. Zakończ quiz. Tak, zakończymy quiz. Zobaczmy. Może mamy wszystko dobrze. Na pewno nie mamy wszystkiego dobrze, bo Ocean Spokojny jest większy. Tak samo jak większe jest Zambia, nie Zimbabwe. W Etiopii mieliśmy dobrze, w Azerbejdżanie mieliśmy dobrze, tutaj mamy dobrze, dobrze. Peru czy Kolumbia? Większe jest Peru. Dobrze, co tam dalej? E, Argentyna jest większa niż Kazachstan, tak samo jak Czechy jest większe niż Irlandia. Serbia jest większa niż... Nie, Węgry są większe niż Serbia. Mm. Szwecja jest większa niż Finlandia. Polska jest większa od Włoch. Egipt jest większy od Nigerii. A jest napisane, ile mamy procent? sześćdziesiąt cztery procent. No cóż, lekka kraksa można by rzec. Mogliśmy się troszeczkę bardziej zastanowić na to. Nad tym, no ale cóż. Bywa i tak, dobrze. Kraje najbliżej Polski chyba. Tak? Czy nie? Tak, dajmy to. Spróbujmy. Kraje najbliżej Polski, no to tutaj mamy ile? No dosyć blisko mamy, dobrze. No to w takim razie zaczniemy sobie łatwo, bo Czechy, no to to na pewno tutaj będzie, będzie Słowacja też na pewno. Yy, Litwa, może Łotwa bym spróbował, bo też jest dosyć blisko. Tak jest. A Estonia? Estonia może będzie? Jest Estonia jeszcze. No to na pewno jeszcze Rosja, yy, Białoruś, yy, co tam jeszcze? Yy, Niemcy na pewno też. Yy, co tam jeszcze, jeszcze będzie? Jeszcze co tam może być? Yy, wydaje mi się, że jeszcze może być ewentualnie, nie ewentualnie, tylko Węgry. Węgry na pewno, Ukraina. Yy, chyba z takich zero, że, że, że graniczymy, to chyba już wszystkie napisaliśmy. Więc teraz musimy strzelać. To strzeliłbym może w Bu-, Bułgaria? Nie, nie ma Bułgarii. A może Mołdawia? Co? Mołdawia może?
Jest Mołdawia. No to pewnie też będzie <clears throat> Rumunia. Jest Rumunia. E, no to może też być Szwecja w sumie. Tak, Szwecja, a może też będzie Finlandia. Spróbujmy to takie skandynawskie, może jeszcze Norwegia być ewentualnie. Nie ma. Spróbujmy w takim razie jeszcze Belgia. Nie ma. Austria. Jest Austria. Mm. Austria, co tam jeszcze? Szwajcaria może. Nie ma. A spróbujmy trochę dalsze, może Włochy. Nie ma Włochów. Nie, bo chyba źle napisałem. Włochy. Są Włochy. Są Włochy. Może być też w sumie Francja. Nie ma Francji. Eee, to spróbujmy, co tam jeszcze jest takiego. Jeszcze jest taki, z którym najdalej graniczymy. W sensie nie najdalej, ale najdalej z tej listy. Kurczę, czekajcie, no bo tutaj czas ucieka. trzydzieści sekund mamy. Eee, co tam jeszcze jest? Nie wiem, spróbujmy Grecja może. Nie wiem, spróbujmy nawet Chorwacja. Jest Chorwacja. To może Albania? Nie ma Albanii. A Bośnia i Hercegowina może będzie. Bośnia i Hercegowina. Dobra, zmarnowałem. A Czarnogóra? Nie ma Czarnogóry. Dobrze, osiemdziesiąt procent mamy, co ciekawe. Serbia, no tak. Dania, Słowenia i Holandia. No dobrze. Coś nam nie pykło. Coś nam nie pykło. No ale cóż, bywa, bywa i tak. Yy. Dobrze. O, to jest trudne, ale jedyne państwo europejskie. To jest czasem trudne i spróbujmy. Głosował za opuszczeniem Unii Europejskiej. O kurczę, zaczyna się na E, O, Estonia. To wiemy. Ma ponad sto milionów ludzi? Jest takie państwo? Kurde. Może Rosję zaliczają. Tak. Ma karę śmierci. No to też pewnie Rosja. Nie. Nie ma Rosji. Dobrze. Ma siedmioosobową radę jako głowę państwa? Nie wiem. Ma pomarańczowy pasek na swojej fladze. Pomarańczowy pasek.
Musiałem sprawdzić coś. Przepraszam. Może Czarnogóra? Nie. Rozpoczyna się od litery U. Ukraina. Ma, tery... Ma terytorium na kontynencie afrykańskim. Hiszpania, Wyspy Kanaryjskie ma. Tak. Ma drogi bez ograniczeń prędkości. Wiecie co? Nie mam pojęcia. Y, używa złotego jako swojej... No Polska, Polska górą. Y, nie ma komarów. Norwegia. Może. Nie. Jest monarchią absolutną. Wielka Brytania chyba. Nie ma. Hmm. Graniczy mo- z Morzem Śródziemnym i Morzem Północnym. Trudne to jest. Mm, jest całkowicie otoczony przez Morze Śródziemne. Cypr chyba. A nie wiem, czy Cypr będzie Malta. Ma jednego miliardera na dziesięć tysięcy obywateli. Monako? Tak. <coughs> Przepraszam. Rozpoczyna się od litery K. Mm, klucze. Hmm. O, strzeliłem. Ma, ma drogi bez ograniczeń prędkości, to Niemcy dałem. Nie chciałem tego głośno mówić, bo może byś to powiedział, żeby wstydu nie było. No to cóż, a nie ma komarów, no to może być łatwe, jak nie ma komarów, tak? Jak nie ma komarów, to nie wiem. Nie wiem, kurczę, co może być Szwajcaria. Jaki kraj może nie mieć? Islandia. Tak, jest Islandia. Jest podwójnie zamknięty. Nie wiem, co to oznacza. Graniczy z Morzem Śródziemnym, Morzem Północnym. To też może Norwegia. Nie. Szwecja? Nie wiem. Ma średnią wysokość powyżej tysiąca pięciuset metrów. No to Szwajcaria może. Nie. Dobrze. Pobiera czterdzieści procent mocy z wiatru. Co? Ma karę... Jaki kraj może mieć karę śmierci? Białoruś. O, wy Białorusi nieźli. Ma siedmioosobową radę jako głowę państwa. O kurczę, który to może być?
Głosował za opuszczeniem złe. Nie wiem, tu trzeba strzelać. Trzeba strzelać Ser... Serbia. Nie no, nie, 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 dobra. Niemcy może? Nie. Który? Dobrze, czekajcie, bo to jest skomplikowany proces. Który ma pomarańczowy pasek na fladze? Żaden chyba nie ma. I za, który się rozpoczyna literą K? No który? Kosowo. Tak, uff. Ostatnie chwile, dwadzieścia sekund. Głosował za opuszczeniem złe. Który? Który to był taki? Nie wiem, Hiszpania dajmy. Nie wiem, czemu miałaby to robić. Dobrze, czekajcie, bo mi spadło coś. Spadło mi coś ważnego. Dobrze, kochani, jedna sekunda, nie damy rady. Wielka Brytania była za opuszcz... Głosowała za opuszczeniem U E. Aha, dobrze. Źle to, źle to zrozumiałem. Ma siedmioosobową radę jako głowę państwa Szwajcaria. Ma pomarańczowy pasek na swojej fladze. Irlandia. E, nie skomentuję tego. E, jest monarchią absolutną. Watykan jest podwójnie zamknięty. Liechtenstein graniczy z Morzem Śródziemnym i Morzem Północnym. Francja ma bilionowy dolarowy fundusz majątkowy. Norwegia ma średnią wysokość powyżej tysiąca pięciuset metrów. Andora, nie zgadłem raczej, pobiera czterdzieści procent z mocy wiatru. Dania. No dobrze. Tego... No nie udało mi się zbytnio tego zrobić. E, zróbmy może jakiś taki ostatni... Ostatni quiz. Bo tak mało takich nietypowych kategorii było w sumie. Flagi państw powyżej stu milionów mieszkańców. Zobaczmy. To będzie szybki quiz, zróbmy, dobrze. E, no to w takim razie rozpoczynamy quiz. Mamy dwie minutki na wszystko, ale my to zrobimy szybko. Chiny, tutaj pierwszy, tu jest Chiny, później Demokratyczna Republika Konga, Brazylia, Japonia, Rosja, Nigeria, U S A, Egipt. Widzicie, ja w trybie natychmiastowego rozpoznania. Kurczę, bo mi się w dziewiątkę wpisała. Indie, Etiop... Etiopia, Indonezja, Me- Meksyk, Pakistan, Bangladesz, Bangladesz się wpisz. I Filipiny. Proszę bardzo. sto procent. sto procent, bo ja to umiem. Mówiłem, że to będzie taki szybciutki quiz. Eee, co jeszcze możemy znaleźć? <clears throat> Hmm. Państwa z najdłuższymi granicami. To zróbmy, to jest taka nietypowa kategoria i zróbmy, nie wiem, spróbujmy Chiny. Może gdzieś będą. Są. Na, <laughs> na samej górze. Dobrze, Rosja. Tak, Rosja jest. Mongolia. Jest Mongolia. U, ciekawe. Yy, U S A. Kanada. Meksyk? Nie, nie ma Meksyku. Brazylia pewnie. Eee, Brazylia, co tam jeszcze może być? Eee, Francja. Niemcy. Nie ma, ale najmniejsze to jest pięć osiem siedem sześć, więc nie, spróbujmy Argentyna. Chile też pewnie będą. Eee, co jeszcze będzie? Ewentualnie Kolumbia. Jest Kolumbia. Eee, a może być jeszcze R P A? Nie ma. Egipt może. Sudan. Jest Sudan. U, udało się. Demokratyczna Republika Konga jest. Co jeszcze będzie? Może Republika Środkowoafrykańska. Środkowoafrykańska. Nienawidzę tego pisać. Eee, co? Dobrze, niestety nie ma. Napisałem się na marne. Eee, ale jeszcze są takie długie granice. Jeszcze jakiś kraj ma długie granice. No cóż. Jaki może mieć jeszcze? Nie wiem, nie wiem. Może Ukraina spróbujmy. Kurczę, jakie znaki mi się wpisały. Ukraina spróbujmy. Nie ma Ukrainy niestety. Eee, co tam jeszcze może być? Turcja może, co? Dopiero jedenaście, mamy dwadzieścia. Dobrze, dobrze, niestety nie ma. Przykro mi. Eee, a Indie? Są Indie, o. O proszę, jak miło. Nawet Indie zawitały. Kazachstan. Jest Kazachstan, pięknie.
Eee, Afganistan może. Nie ma Afganistanu. A Pakistan? Jest Pakistan. E, Pakistan, może jeszcze e, Etiopia? Nie ma Etiopii. Mm, Norwegia? Szwecja? Finlandia? Ktoś się zawita? Nikt nie zawita. czternaście tylko mamy. To tak nie być nie może, kochani. <clears throat> Arabia Saudyjska może. Arabia Saudyjska. No, niestety nie tym razem. Ekwador. Peru. Boliwia. Jest Boliwia. Udało mi się strzelić jeszcze na koniec. To chyba koniec. To już koniec. piętnaście tylko mamy. To ile to będzie procent? Ileś pewnie będzie. O tak. Ojej, przepraszam was wszystkich. siedemdziesiąt pięć procent. Algieria, Uzbekistan, Mali, Czad, Myanmar. Myanmar jest najrzadsza. Najrzadziej ludzie ją wpisują. No dobrze. Jeżeli chcecie czwarty odcinek, zostawcie pięć łapek do góry. Widzimy się jutro o szesnastej. Pa!